Yo, siemano! Dzisiaj gramy w takiego banana i gram z moją siostrą.
No.
Mój kolega do mnie gra.
No. I ciekawe, kto będzie bananem.
Okej, da no nie, dawaj na to środkowe bra.
I te, i ten, i musimy uciekać od takiego banana, bo może żyje, albo jak zje, to potem jest kolejny banan.
Nie wiem. Na środek, środek.
Nie.
Na środek, a dobra.
Ja ten. Nie, ja.
Nie, co ty robisz? Na o, dobra, środek. Na środek.
Jeszcze ja znowu spadłeś.
Nie.
Co?
Ja też tak widziałem. Okej, okay, dobra, nic mi tego nie chciało, tylko...
Dobra, jesteśmy. Ale gdzie jest daleko banan?
Gdzieś się spełni banan.
Ciekawe.
Okej, tutaj...
Jak będzie ciebie blisko, to znaczy, że ciebie blisko się spełni.
Okej. Okay. Nie.
Niedaleko się spełnił.
Mnie też. O, i w ogóle wy wiecie, że jak jest... Bo macie takie... Widzę banana, widzę banana, widzę
Bo macie takiego ja pleciach plecy.
banana i jak on będzie miał... Ja mam na przykład niebieskie. Jak on będzie miał niebieskie oko, to znaczy, że jest blisko. Jak białe, to że jest daleko.
A jak i jak przykład jest jeszcze taki banan, to jak czerwone oko, to znaczy, że jest blisko.
O! Tutaj. Dobra, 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 dobra.
A ja mam taki lek, że jak będzie niebiesko, to znaczy, że jest blisko.
Ale ty masz prezent. Ja mam niebieskiego banana.
A
Mm.
ja jest blisko.
Dobra.
Ja jest blisko banan.
Czy jest pan? O, jest tutaj talerz. Tutaj. O!
Wyjdzie jak zrobił pułapkę.
Tutaj robimy tak.
<gasps> Już ułożone, a to jest jakie trwanie, czy ja wy, czy ja wyjście?
No wyjście.
A, o nie. Ja nie wiem, czy ja... To trzeba pokrzyż życia. O nie, bo banan... A, banan! Banan, idź ode mnie!
Widziałem banana.
A on mnie gonił.
Tylko że on mnie nie widział. Mm, dobra. Mm, co to są te X P? Dobra, tutaj biorę ciasto.
Dobra. Julek.
No,
A możesz iść do mnie? Możesz iść.
cholera, banan.
To to uciekaj do mnie.
Banan, banan, zostaw mnie.
A jesteśmy blisko siebie, bo mnie też jest blisko.
Tutaj uciekamy. A, lamus.
O, jest daleko już banan. O nie, pułapkę widział.
Postawił tą pułapkę. Widziałem banana. Ostatni kawałek ciasta, ostatni, ostatni. Halo. O, jest. Co ostatni daj tylko, a no w sumie, bo tam to dawaj. O, Weronika, była zjedzona. Weropety was eaten.
Nie, nie, nieprawda.
Tak, pokazało mi Weropety was eaten. Ten...
Wyjście!
Albo, albo nie, ja się nie będę kampić, bo nie chcę, żeby odcinek był nudny. E, ej. Dawaj, gościu. Ja wiem, że ty na stówę nie jesteś z Polski. A! E, czy banan jest blisko? E,
Wiesz, że ja cię oglądam? Jest cię blisko, bo masz niebieszko.
no, tutaj się. Jest banan, jest banan. Nadprzyrodzona moc banana. Jest!
Co? O nie.
Przeszłem. Co? Co mi tak mało dało? A nie, dwadzieścia pięć.
A co to dwadzieścia pięć to?
No nie, dało mi trzydzieści pięć.
Nie. Julek, a teraz musisz gadać, gdzie ja chowam i nie patrz. Musisz się odwrócić, ale ja żywo odwrócić.
No to po prostu nie, nie muszę.
Ej, bo ty będziesz podglądać.
A, dobra, to ja idę tutaj.
Czekaj, jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Już.
No, coś mi się stało z kamerą, ale trudno. Za chwilę. O, o. Jest.
Nie szukaj mnie. Nie patrz. Bo ty podglądałeś.
Nie. Nie wiem, gdzie ty jesteś.
E, a czemu tam są kogoś? Czemu tam widzę jakiś prezent?
E, no bo to innej gościowy.
Wera, przecież to jesteś ty.
Co? E, e.
Tak, już się ci widzę.
E, e, bo ja jestem innym. E, e, bo to jest inna gościowa. No ej, gościu.
Mm. Ciekawe, kto będzie bananem, bo ja miałem chyba tylko siedem procent. Nie, nie wiem, bo to sprawdzę.
A ja? To nie, ja też.
Uciekam od Weroniki.
O ja, nie, bo ja nie jestem bananem.
Pewnie, że nie jesteś bananem. No sobie.
A to jest ja wyjście, czy ja przetrwanie?
No wyjście. Znaczy na, no, na wyjście.
Serio? O nie wyjdziałam banana.
A mnie jak no to proszę. Ja przecież idę do banana, co ja robię? Widzę, widzę banana. Widział mnie. Nie, on mnie chyba nie widział, ale jak to widział?
Jest bardzo blisko mnie.
Nie, no i blisko jest mnie, oczywiście.
Ale będzie widać twój japis, bo, no bo to jest ja serca.
Ale banan nie, nie widać. Banan jest blisko. Tylko by nie wychodził z tamtej strony. Ale mam niebieski. To jest lepszy komputer, dobra.
O nie, będzie widać mój japis.
Kurczę, bo to już trwa siedem minut. Hmm.
A kiedy będzie wyjście?
O, to ja już wiem. Tutaj pyk.
Wiesz gdzieś. Jakie widzisz wyjście, ale się sama zbliża do banana.
Pyk. Okej, już powoli. Ja, ja jestem przy wyjściu.
Serio?
No. Kurde, bo on nie jest blisko. <clears throat> Przyszedł obok mnie?
On jest daleko.
O, dobra.
Nie, jednak blisko. Co daleko? Przecież on jest daleko. A przecież to tylko gościuwa. Czemu ja jestem taka? I mów, kiedy jest wyjście. O Boże. Banan? A nie, to gościuwa. Jest strasznie gościuwa.
Dobra, to nie był banan. Jest plus pięć. Expa. O, tutaj, dawaj, tutaj. Nie no, nie no, nie postawiła.
Bo ona nie wiedziała.
Collect trzydzieści trzy coiny. Dobra, a więc Niko...
Mów kiedy.
Kule!
Co, banan?
Przejdzie obok mnie.
Jest dal blisko ciebie, bo właśnie.
Jest! Przeszedł obok mnie! No nie!
A jest jeszcze daleko.
To nadprzyrodzona moc banana to po prostu ja nie wiem. On jest mega szybki. Ty, tutaj ktoś uciekał.
Wiście? Czekaj. Wiście?
Ty, bo banan jest mnie mega blisko. Nie wiem, gdzie on jest. A nie, dobra. Dawaj mi to ciasto. No nie, a dobra. To ja jem. Widzę banana, widzę banana. Uciekaj, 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 gościu, bo...
Nie. To ży...
Collect, collect, collect.
Blisko? Czy z ciebie jest blisko? Co? Nie.
Nie, nie jest daleko, ja nie wiem.
O! Ominął mnie... Ominął banan mój pokój.
Dobra.
Ale nadal jest blisko banan.
Tak, tutaj to było, tutaj, tutaj, tutaj. E, dawajcie tutaj. No, ja cię kręcę. Dobra. Escape, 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 tam jest wyjście.
Wyjście!
O nie, on jest...
A, banan!
On jest mega blisko mnie, ja uciekam do drugiego, ja wiem, że to będzie długo trwało.
Ja widzę banan! Ja widzę wyjście i właśnie prosto do niego lecę.
Ja właśnie...
Jestem blisko!
Siema, Wera.
O, siema.
No, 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 no. O, jest.
Popiszę do tego samego.
No, bo tam był banan.
No. Ty skręciłeś tam, gdzie ja są.
O, wow, dostałem nowe te.
Co?
Dostałem nowe te. Mm, nowe pułapki. O, i level ósmy, no kurde. Super. Zobacz, mam takie. O.
Co?
No i ich nie będzie widać. Tak, chyba.
Co? Ale... Co?
Nie, ja chcę sobie szybko kupić bakon. E, co to jest?
Dobra, wreszcie możemy być bananem.
Big Burger? Big Burger. Big Burger. Co to jest ten Big Burger? E, nie, no po co ja to kupywałem? Ja mam jakiegoś dużego banana. O, tak jest lepiej. Nie wolę mieć.
A ja mam, a ja mam plecak.
Wydałem dwieście dziesięć coinów na takiego dużego banana.
A ja mam, a ja mam prezent plecak.
Bez sensu.
Ja środek.
Nie wiem, czemu ja... Nie, ja daję na to.
Dobra, ja też.
Dobra, jeszcze kilka minut będziemy, to będzie ostatnia partia, bo nie...
Ja to!
Albo będzie po prostu druga część.
Ja to! Ja to, ja to, ja to, ja.
Dobra, to my tutaj kończymy i, na, i tutaj się widzimy w rundzie.